Hej, z tej strony Tequila, witam was wszystkich w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale z gry Vindictus. Jak widzicie, mam tutaj już mnóstwo, mnóstwo postaci. Moja główna Lemon Bunny, 80 level, jest to najwyższy level w tej grze. Jednak postanowiłam, że stworzę nową postać, ponieważ pojawiły się parę nowych, którymi jeszcze nie grałam. Nawet im się nie przypatrzyłam, także za bardzo nie wiem, jakie mają skille. Ogólnie grałam w tą grę bardzo, bardzo długo, ale też zrobiłam sobie bardzo długą przerwę, chyba więcej niż pół roku. Więc no, zmieniło się bardzo dużo. Są nowe bronie, nowe stroje, nowe postacie, nowe dungeony. Tak. Okej, zaczynamy. Tutaj mamy postacie.
Fiona is a balanced warrior-type character that uses a one-handed weapon.
Okej, nie chcę, żeby mi babka mówiła, chcę tylko pokazać postacie. Fiona, Karok. Tutaj jest. Tak. Fiona, Karok, Vella. To jest Lan, Kai i Ivy, którą najczęściej gram. I tutaj mamy dwie nowe postacie. Jak się nazywacie?
Herc is a powerful warrior wielding a massive sword.
Okej, to jest Hark i Lynn.
War came to the East, and the princess was forced to
Okej, myślę, że zagramy sobie tą klasą. Ona jest coś w stylu Xin Zhao, walczy włócznią. Oczywiście każda z postaci walczy dwoma broniami, tak nie wiem, czy jest zrobiona już druga dla niej. Ja przeważnie gram właśnie Ivy, czyli klasą magiczną. Walczy ona różdżką albo scytchę, czyli jak to powiedzieliśmy na polski, taką kosą. Ta gra o tyle jest fajna, że tutaj zależy dużo od szczęścia. Nie ma czegoś takiego, że pay to win czy pay to play, tylko po prostu szczęście. Jeżeli wydropić coś fajnego z instancji, to co sprzedajesz i możesz sobie kupić naprawdę dużo, dużo rzeczy. Zależy, co ci wypadnie. Jedyne, na co można tutaj wydawać kasę, to ciuchy. Ciuchy, włosy, bielizna, którą też wam pokażę, bo asortyment bielizny w tej grze jest naprawdę wielki. To jest filmik, w którym zostaje zaatakowane miasto, ale ja go nie chcę oglądać. Ogólnie atakuje... A będzie głośna muzyka? Mam nadzieję, że nie. Ogólnie filmik polega na tym, że jest zaatakowane miasto, tam jest jakiś wielki pająk, my go chyba pokonujemy i dzięki temu zyskujemy uznanie. I to jest taka jakby nasza przewodniczka na początku, Tiff, którą pogadaliśmy. Nie wiem, czy wysyłam nas do miasta od razu? Chyba nie. Najpierw musimy stworzyć postać. Tak. Jezu, jak ona jest malutka. <laughs> Jaką ma fajną minę. Okej, najpierw zobaczymy, jakie ciuchy w ogóle będzie mieć w grze. Wow.
Boże, pick a name. Tequilka. Okej, nie jest zajęte, całe szczęście. Drugi ciuch, no ten już mi się nie podoba. Trzeci. O Boże, dziadostwo. I czwarty. Co? Jakim cudem ona może nosić to? Przecież to jest dla magików. Nie wiem, coś mi się chyba porąbało, ale ten pierwszy jest zarąbisty. A tak będziemy wyglądać na początku niestety. Dobra, bierzemy się za tworzenie ogólnie postaci naszej, czyli zmiany kolor włosów, skóry i ciała. Jakie mamy włosy na start? Mamy coś takiego. Mamy taki koński kucyk. Warkoczyki. O Boże. Szczerze, wszystkie te włosy, wszystkie te fryzury są beznadziejne. Co na bezrybiu rak ryba? Dobra, trudno, weźmiemy sobie... Nie no, to wygląda jak facet. Dobra, trudno, weźmiemy sobie to na początek. I możemy wybierać kolory. Jak widzicie, to jest dużo, dużo więcej kolorów niż tutaj pokazane. Jednak to dopiero będziemy mogli sobie kupić za prawdziwą kasę. Myślę, że zrobię jej białe. Przeważnie robię na początku białe. I tutaj możemy jej zmienić kolor tej frotki. Zrobimy biało. Damy biało-różowe. Okej. Okay. Nie można długości. Dobra, skóra. W sumie mam fajny kolor skóry, taki jasny. Skin texture. Czy będzie nam się bardzo świeciła, czy nie. Damy sobie taki minimum. Kolor oczu. Dziecko, jaki dać kolor oczu? Czerwone będą pewnie fajnie wyglądać. <laughs> No. Wiecie co, ja sobie chyba wezmę czerwone oczy. I brwi. O tak, brwi trzeba zmienić. Chociaż w sumie nie ma takich złych. Ja na swojej właśnie głównej postaci zarypałam. Znaczy mam takie brwi, które są w ogóle beznadziejne. Ale wtedy nie można było wybierać chyba. A ja nie będę płaciła tylko po to, żeby sobie zmienić brwi, tak? Dobra, i w sumie będą te. Body type. Nie możemy dać jej bieliźnia. Wysokość. Nie, ja chcę, żeby ona była jak najmniejsza. Zrobimy ją jak najmniejszą. Normalnie byłaby taka, ale ja chcę, żeby ona była taka malutka, malutka. Cycki jej powiększymy. <laughs> Może być małe, ale ja chcę, żeby miała duże. Bo potem będzie fajnie wyglądała w każdej bieliźnie. Body fat. Może być gruba, może być szczupła. Ja ją zrobię taką prawie najbardziej szczupłą. O, biodra. Czy biodra? W sumie też, nie no. Niech będzie taka szczupła. Ramiona.
Nie chcę, żeby była anorektyczką, więc damy jej tak. Nogi. Nogi jej wychudzimy, ponieważ dużo lepiej będą wyglądały wszystkie buty, które są wysokie, jakieś wysokim stylem czy coś takiego. Ramiona. Nie no, nie chcę, żeby była mało chłopem, ale też nie chcę, żeby miała taki jakiś zryty tych ramion. Dobra. Muskulatura. <laughs> O! Jak ja grałam, to tego nie było, naprawdę. Damy jej minimum. Myślę, żeby wyglądała beznadziejnie. Tutaj emocje. O Jezu, jak ona jest fajna. Oh my gosh. Zajebiście chodzi. <laughs> Okej, tworzymy naszą postać. Tak. No i teraz pierwsze, co nas czeka, to latanie po mieście. Niestety zawsze na początku gry i w jednym takim momencie będzie was czekało latanie po mieście. Od jednego do drugiego, bo tutaj oczywiście na początku gry musimy się zapoznać, co znajduje się w którym miejscu w grze. Ja oczywiście to już wiem. No ale właśnie to powinni coś zmienić, bo jeżeli widzą, że już mamy jakąś tam postać i zakładamy kolejną, to powinni to usunąć, bo na tym schodzi dość dużo czasu. Co jest... O, wielkim minusem tej gry jest to, że się bardzo długo ładuje. Naprawdę. Zanim ją włączycie, możecie pójść sobie spokojnie zrobić coś do jedzenia, przyjść, dopiero się załaduje. Ja siedzę na 71 kanale, ponieważ tutaj jest tak jakby ubzdurało się, że to jest kanał dla Polaków. Teraz bardzo mało osób tutaj siedzi, ale dawniej to było po prostu tumultem osób, które cały czas grało. Teraz też jakieś tam siedzą, ale nie tak dużo jak kiedyś, kiedy właśnie Vindictus miał swoje lata świetności, że tak powiem. Okej, jest nasza postać. O, jest mój pet? Czy to jest mój pet? Tak, to jest mój pet. Tak, ja już mam, widzicie, gram już to już troszeczkę, ja mam swojego peta, to jest mój gremlinek, Mr. Archisan. Boże, ona skacze jak sarenka. Zanim pójdziemy, nie mogę, nie puszczą mnie? Puszczą mnie do doków. Okej. Na początku możemy sobie wybrać fryzurę na 7 chyba dni. Tylko musimy zagadać do kota. Mogę? Czy nie mogę? Czy to usunęli? Kurczę, jeszcze chyba nie mogę pogadać z kotem. Dobra, no to idziemy najpierw tutaj. Ale wiem, że u niego odbiera się kupon na włosy na 7 dni. I przy okazji, jak będziemy sobie wybierać włosy, to pokażę wam bieliznę. Nie wiem, tutaj będę klikała, bo oni gadają cały czas. Nie wiem, czy będę wam pokazywała wszystkie mapki, bo chyba to nie ma sensu, bo tego jest tak dużo, że na pewno będę chciała na któreś expić. Ale myślę, że mogę wam pokazać takie główne rajdy, no właśnie na Lemonce, na mojej głównej postaci.
Ponieważ ja już mogę chodzić wszędzie. Także na pewno pokażę wam walki ze smokami, z sukubusem, na którego ja mówię, że to jest Sasha Grey. Także myślę, że będzie troszeczkę tych odcinków. Właśnie chciałam sobie stworzyć nową postać, stwierdziłam, że będzie to fajny początek gry, wprowadzenie takie. No niestety ona mi jeszcze nie da kuponu. Nie wiem, czy to usunęli, czy nie, zobaczymy. Create party. I tutaj mamy pierwszy trening. Naładuj się. Ta gra polega właśnie na tym, że wchodzimy na taką łódkę, odpływamy statkiem i robimy dungeony. Okej, nie wiem, dlaczego mi to dali. Pozwólcie, że sobie otworzę. Aha, dobra. Nie wiem dlaczego, ale gra stwierdziła, że ja dawno nie grałam i po prostu dali mi paczkę, która jest za to, że nie grało się ileś tam miesięcy. I w związku z tym mam bardzo, bardzo dużo nowych rzeczy. Dużo rzeczy właśnie, które są z MyShopu, za kasę prawdziwą. Dobra, koniec. I będziemy mogli się przebrać, ponieważ tam te ciuchy będą dużo lepsze niż od tych naszych. Czy ja mogę tą dzidę założyć? Aha, założyłam, okej. Okej, chyba mam wszystko. Także cóż, teraz wyglądam w ten sposób. O, jaką mam fajną... Nie wiem, co to jest na głowie, ale jest zarąbiste. Z mieczem. Gdybym nie miała bielizny, tej piżamy, ja to mówię piżama, to wyglądałoby to znacznie lepiej, ale fajnie, że nam to dali, bo dzięki temu po prostu będzie nam się lepiej biło. Niestety moja Tequilka ma nas gdzieś i się nie przywita. Zawsze jak odlatują, czy odlatują, odpływają, to robią jakieś gesty, albo machają, albo gdzieś skaczą z radości, a ona stwierdziła, a mam was gdzieś. No i przed nami pierwszy taki początkowy trening. Jest on bardzo prosty. Nie, tutaj dajemy cancel, bo to jest coś takiego, że możemy po prostu wezwać na pomoc jakiegoś gościa, który akurat ma większy level, żeby nam pomógł, ale my tutaj nie potrzebujemy pomocy. Okej, czyli atakujemy w taki sposób. A tym? O, tym mamy takie natarcie. A shiftem mamy taki wjazd. Tutaj oczywiście są podpowiedzi.
Nie, myślę, że bardzo szybko nam to pójdzie. Ona tutaj w ogóle nie powinna mieć damage'u, ale skoro dostałam te rzeczy, no to będę tutaj mocno ich... O matko, jak zajebiście skacze. <laughs> Nie no, czuję, że ta postać będzie fajna. Ok, jeszcze tutaj poskoczymy. Tutaj u góry mamy... Tutaj. Mamy rzeczy, czyli mamy potki, mamy piórka do wskrzeszenia, mamy do naprawy zbroi, ponieważ nam się niestety psuje armor podczas walki, jeżeli nas za bardzo moby pobiją. I w związku z tym musimy używać takich repair kitów, bo im mniej mamy armora sprawnego, tak jakby, tym bardziej nas potworki biją. Więc trzeba o tym pamiętać, że jeżeli za bardzo nas trochę poturbują, to trzeba naprawić się. No i to czerwone to jest oczywiście pasek życia, a to zielone to pasek staminy. Jak widzicie, cokolwiek robimy, ucieka nam stamina. To samo jest w atakach normalnych. Nie tylko jak używamy jakichś skilli. Okej, i zawsze na końcu dungeonu mamy do czynienia z bossem. <laughs> Okej, poszedł na strzał. Jeszcze nasza robi przeskoki i to jest to, co mi się najbardziej podoba, że zawsze na koniec każdej rundy są takie klatki zdjęciowe, gdzie możemy po prostu zobaczyć jak ostatnie ujęcia. I to jest naprawdę świetne. Nie wiem, kurczę, którym to się... Nie, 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 nie używaj ty piórka, nie używaj piórka. I mi się gra ściszyła. O Boże. Mamy level trzeci. Okej, tutaj są oczywiście podliczenia, nasze statystyki i wracamy do miasta. Gra mi się ściszyła, bo to jest głupie, że jeżeli przyciśniemy jakiś tam klawisz, to nam się po prostu automatycznie wszystko ścisza. Więc ja chyba zrobię cięcie. I to podgłośnie, bo nie chcę, żebyście nic nie słyszeli w tej grze. Tylko wrócę do miasta. Jezu, jak ona zajebiście chodzi. Bo chciałam wam pokazać taniec, tylko nie wiem, nie pamiętam, którym to było. Czekajcie. Nie. Nie wiem, co zrobiłam, coś z frapsem. To jest medytacja. Wkurzenie. Radość. Przykucek. O, to jest jej taniec.
Oh my gosh. Dobra. Czemu ten kot nie chce mi dać niczego? O, dał nam, okej. Okay. Musimy sobie pogadać z kotkiem. Nie wiem, miał, dostaliśmy kupon na 7 dni, tak? I zrobię cięcie, podgłośnię i wracam do Was. Sorki za cięcie, ale Fraps przestał nagrywać. W związku z tym wszystko, co robiłam w Avatar Shopie, się nie nagrało. Jak widzicie, wybrałam już sobie tutaj fryzurkę. Takie białe włosy. Ale pokażę Wam wszystko jeszcze raz. Dajemy Avatar Shop i yes. Ok. Także jak widzicie, tutaj są już odblokowane wszystkie fryzury. I możemy sobie po prostu wybierać, jakie tylko chcemy. Tutaj mamy różne kolory. Osobiście mi się ta bardzo podoba. Jest to fryzura, która była zrobiona specjalnie na tą postać. Nikt inny nie może jej mieć. Jednak ja stwierdziłam, że ta jest o wiele, wiele lepsza. Poprzednio właśnie pokazywałam wszystkie fryzury, jednak nie wiem, czy to zrobię teraz. Ale myślę, że tak. Tak szybko przejdziemy wszystkie fryzurki, żebyście mogli sprawdzić, czy są fajne, czy są do dupy, jak na przykład ta. Ta jest też bardzo fajna, taka właśnie chińska. Właśnie Lynn mi się kojarzy z taką małą Chinką, zresztą ma tutaj smoka na piersi chińskiego. Tutaj jest już dla hardkorowców fryzurka. Oczywiście ja nie wybiorę jej takiej fryzury z krótkimi włosami, bo takie mi się nie podobają. Mi się ogólnie podobają wszystkie fryzury, które mają długie włosy. Tutaj też jest fajna, taki koczek. Miałam taką na swojej postaci, ale oczywiście nie była ona permanentna. Tutaj jest coś wspaniałego. <laughs> Moja koleżanka właśnie miała tą fryzurkę. I jest mega, mega fajna. Osobiście chciałabym bardzo mieć takie długie włosy. Także tak wyglądają fryzury. Jest z czego wybierać, naprawdę. Zwłaszcza, że można zmieniać kolory, których jest tutaj pierdyliard. Ustawimy sobie moją i pokażę Wam bieliznę. Ta gra właśnie różni się tym od innych, że tutaj jest mega, mega duży wybór bielizny. Tak. Możecie sobie już kupić wszystko, co chcecie, do wyboru, do koloru. Możecie sobie tutaj wszystko zmieniać kolory, jak Wam tam pasuje. Czasami właśnie twórcy przesadzają, na przykład ta panterka. Nie wiem, może komuś się podoba, jak dla mnie jest dziwna i to bardzo dziwna. Tutaj jest taka typowa piżama. Tutaj też tak jakby ciuchy do spania, które... <laughs> O, ty masz jeszcze miśka na tyłku, spoko. Dawniej nie było aż takiego dużego wyboru, były chyba tylko dwa rzędy, więc no, kto co miał, to brał. Ale niektóre właśnie są fajne, a niektóre są takie bardzo dziwne.
Na przykład ta bielizna jest stworzona tylko dla niej. Idealnie będzie pasowała do któregoś tam setu w przyszłości, na wyższym levelu. Tak samo jak ta, ponieważ na innych postaciach nie zauważyłam tej bielizny. Znaczy, że jest ona zrobiona pod jakiś specjalny set. Także jeżeli będziecie chcieli zagrać tą grę i wybrać bieliznę swojej postaci, to widzicie, jaki jest duży wybór. Przelecę tak szybko po wszystkich. Ja na swojej głównej postaci mam tą bieliznę, tylko że jest ona czarno-biała. W sumie ta też jest taka, nie wiem, dziwna. Ona jest specjalna do smoczego setu. To jest taka, tu, na Boże Narodzenie była. Ta była bardzo popularna, kiedy wychodziła, prawie wszyscy wtedy już ją kupowali. No i tutaj są już takie bardziej zwykłe. I jedna, która zostawię sobie na koniec, bo tutaj jest jeszcze w miarę okej. Ale patrzcie, tutaj jest niby taka fajna z motylkami, nie? Spoko. Ale patrzcie na jej tyłek i mówicie, what the hell. <laughs> Także nie wiem, co twórcy ćpali, <laughs> kiedy wymyślali akurat tą bieliznę, ale okej. Założymy jej póki co tą, bo chciałabym wam pokazać jeszcze, co znajdziemy w Avatar Shopie, czyli ciuchy, które możemy założyć na swoje ciuchy. I tak, mamy coś takiego. To mi przypomina Wayne albo Bayonetta. Jest takie w sumie fajne. Kupiłabym to, gdyby nie było jakichś innych, ale tak, to jest beznadziejne. To jest fajne. To mi się bardzo podoba. To jest pani Ninja. Oczywiście jest sukienka tak ucięta, żeby było widać pół dupki. No bo w Vindictusie to normalne, zresztą wiecie. Im mniej masz na sobie, tym niby większy armor level, tak? Tutaj jest jakieś takie hiszpańskie, to jest dziwne. Tutaj jest... No kurczę, nie pokazuj mi się teraz informacja. Tutaj jest takie jakby, nie wiem, nowoczesna pokojówka, coś, a to jak to pisze? Gothic, że to jest gotyckie coś. To mi się bardzo nie podoba. To jest z Wenecją, bo był jakiś karnawał. Tutaj mamy pielęgniarkę, tutaj jest jakieś chińskie, też chińskie. Tutaj jest kimono, które jest bardzo fajne. I mój ulubieniec number 1. To według mnie jest najlepszy ciuch, który można jej kupić. O co chodzi jeszcze z Avatar Shopie? Że możecie mieć swoje sety, jakie chcecie i po prostu zakładacie to, że nie widać wyglądu waszego setu, tylko te ciuchy, a sety się nie zmieniają. Nawet te wam dają jakieś tam bonusy, także jeżeli ktoś ma kasę, bo to jest mega, mega drogie, to może sobie kupić. Dobra, tyle. Nie, nic nie chcemy kupić, nie mamy kasy, nie wiem, czy będę grała tą postacią, żeby jej cokolwiek kupować. Także tak. W sumie nawet dobrze, że się zbugowało, znaczy, że się zbugowało, że Fraps przestał działać, bo pod koniec filmiku nie wiem, co się stało, ale moja myszka nie chciała współpracować z grą. <laughs> I się zacinała strasznie. Teraz całe szczęście tego nie ma.
Ach, naprawdę. Nie wiem, czy to widzicie, czy nie. Tak, error. Gratuluję, Vindictus. Także zapraszam Was do komentowania, lajkowania, czy wam się podobało, do oglądania następnych odcinków. Jak widzicie, gra nie chce, żebym nagrywała dzisiaj, także trzymajcie się, pa pa.